Dzisiaj przygotuję błyskawicznego łososia w sosie teriyaki. Przygotowanie łososia w sosie teriyaki zacząłem od zamarynowania go, natomiast możecie śmiało użyć świeżego. Woda na ryż już prawie się zagotowała, więc teraz odcedzę łososia. Radzę nie wylewać płynu, ponieważ nam się jeszcze przyda. Odcedzam łososia do tego samego pojemnika, w którym go marynowałem. No chyba że robiliście świeżego, no to nie macie tego problemu. Stawiam go na razie tu. Włączam patelnię, w której będę smażył łososia. Dolewam odrobinę oleju ryżowego. Jest bardzo fajny, naprawdę polecam. Wlewam odrobinkę. Woda na ryż już jest gotowa. Także myślę, że za jakieś 12 minut będziemy jeść. Za łyżeczkę soli. Wrzucamy ryżyk. Także zagotujemy teraz ojca ryżyka na miękko. Łososia dosłownie obsmażamy po chwili z każdej strony, żeby tylko zbielał. Ściągam jeszcze z niego chilli. Czyli tak, najpierw obsmażamy łososia z każdej strony, a potem wlewamy płyn i dusimy go pod przykryciem. Rybka pięknie skwierczy. Za dosłownie 6 minut i 40 sekund dojdzie ryż, więc najwyższy czas, żeby wlać nasz sos. I teraz przykrywam i dusimy. Tak naprawdę wystarczy teraz tylko odcedzić ryż, nałożyć danie na talerz i smacznego!